To jest czytanie na maj dla panny. No tutaj ten maj zapowiada się smutno dla panien. Może być to spowodowane jakimiś, wiesz, takimi perturbacjami w związku. Może być to takimi, wiesz, wzlotami, upadkami spowodowane, że na przykład ty bardzo pragniesz jakiejś relacji, natomiast ta druga strona może nie do końca, nie do końca to odwzajemnia. Może być to związane, ten smutek może być związany jaką, jakimś rozstaniem. Tak? Może być to rozstanie niekoniecznie na stałe, może być to takie rozstanie, wiesz, wyjazdowe, tak? Na przykład, że ktoś wyjeżdża, przyjeżdża, tak? Cyklicznie, nie? Czy tam na przykład co miesiąc wyjeżdża na dłuższy czas, tak? Na przykład albo miesiąc pracuje tu, miesiąc gdzie indziej, tak? Czy, czy coś w tym rodzaju. <clears throat> Możliwe też, że na przykład macie coś do uzgodnienia, tak? I ty oczekujesz jakiegoś rezultatu, jakiejś, nie wiem, zgody partnera, czy po prostu żebyście mieli wspólne zdanie na jakiś temat, tak? Na jakiś temat, jakąś decyzję podjęli, coś w tym rodzaju. Ale partner może mieć odmienne zdanie, może tak twardo, twardo po prostu przedstawiać swoje stanowisko, być nieugięty przy tym. No może też po prostu, może to jest związane właśnie z jego, z jego zawodową sytuacją, której nie chce odpuszczać, której po prostu ma do realizacji właśnie jakieś plany swoje i nie chce z tego rezygnować. Ty występujesz, wiesz, tak z takiego poziomu, wiesz, właśnie, że ten związek jest dla ciebie na przykład najważniejszy i chcesz tego takiego ujarzmienia, nie? Że chcesz, żeby na przykład partner czy partnerka by, był posłuszny, tak? Czy była posłuszna tobie, nie? Ale, ale to się nie do końca udaje, tak? Może to nie jest, wiesz, może to ci się wydaje, że to by było wspaniale, nie? Na przykład gdyby ten partner, partnerka z tobą się zgadzali. Natomiast no może to nie tędy droga. Możliwe, że trzeba przejść najpierw Na jakiś czas takiej akceptacji, akceptacji, wiesz, tego, że inna osoba też ma jakieś swoje cele, że inna osoba nie musi, wiesz, nie musi po prostu zgadzać się z tobą, nie musi aprobować, tak, tego, co ty sobie, te twoich planów na przykład. I tu będzie, wiesz, będzie kończenie czegoś, nie? Kończenie jakiegoś, może to być kończenie jakiegoś etapu, może być to też kończenie na przykład właśnie, czy to relacji. Wiesz, obawiasz się, że będzie ciężko tobie, tak? Przebrnąć przez to, że jakby masz w głowie swój plan, swoje zamierzenia na przykład w stosunku do tej osoby i wydaje ci się, że jeśli to się nie powiedzie, jeśli będzie inaczej niż ty sobie wymarzyłeś, to to nie będzie dobre dla ciebie. Natomiast, natomiast to może być dobre dla ciebie, tak? Może teraz tego nie widzisz, nie? Ale możliwe, że jeśli teraz jest taki, wiesz, taki czas, że, że na przykład nie dogadujesz się z inną osobą, ona ciebie rani, ona <clears throat> nie chce tego samego, co ty, tak? Nie macie może wspólnego celu, to może jak to może dobrym rozwiązaniem jest zakończenie na przykład takiej relacji, nie? Szczególnie, że tu się pokazuje też właśnie takie, że to nie, nie będzie raczej, wiesz, cały czas dobrze, tylko będą takie wzloty, upadki. Raz będzie dobrze, raz będzie źle, nie? Raz będzie super, fajnie. Może ty będziesz odpuszczać swoje, swoje jakby zamiary, swoje plany. Ta druga osoba też może ci się wydawać, wiesz, że, że jest bardziej, okresami bardziej przychylna tobie i, i temu, co chcesz te, od tego związku, ale przyjdzie potem okres taki trudniejszy. I tak będzie to się, wiesz, takimi cyklami powtarzało, przynajmniej zaraz w maju. Ale też jest, wiesz, no pokazało się koło fortuny, czyli też dosyć dobra karta, ale też karta taka, która mówi właśnie o zmianach.
Bardziej pewnie będzie ci sprzyjało szczęście, myślę, finansowe teraz, niż to w uczuciach. Czyli możesz też na przykład tutaj mieć szczęście do, do, do jakichś finansowych rzeczy, nie? W, w maju.